No i w końcu, po naprawdę bardzo długim czasie złapia- złapaliśmy się za Diablo trzy na konsolę. Zresztą po bardzo długim czasie ta gra pojawiła się w końcu na konsolach, bo przypomnijmy, Diablo do tej pory na PlayStation jeden pojawiło się i tylko i wyłącznie. Gdy zobaczyliśmy po raz pierwszy informację o tym, że w ogóle Blizzard będzie robił cokolwiek na konsolę, niektórzy powiedzieli, meh, Diablo, wszyscy już w to grali. Natomiast ja powiedziałem, że super, bo w końcu Blizzard będzie robił coś na konsolę. I okazało się, że chyba dobrze, że się cieszyłem. Krystian Szalac, Paweł Typiak, czas na Diablo trzy w Gramy na Maxa. Twórca Blizzard Entertainment.
Tak, cieszyliśmy się ja i Paweł, ponieważ na P C też nie miałem okazji sięgnąć po Diablo, no i tutaj miałem tylko takie na początku obawy, czy to będzie taki zwykły port zrobiony po macoszemu, czy coś więcej twórcy dodadzą, nie licząc tych aktualizacji, które...
Czyli co, bałeś się, że będzie kursor, którym będziemy wskazywać drogę naszemu protagoniście?
No nie, nie aż tak, ale bałem się na przykład, że ciężko będzie przypasować koncepcję Diablo, tego hack and slasha do konsol, albo nie tyle co ciężko, co niekoniecznie wyjdzie to tak, żeby nam się po prostu grało dobrze.
No tak, hack and slash to tak naprawdę gatunek, który mocno jest skojarzony w tym momencie z Castlevanią, z God of War'em, z Heavenly Sword między innymi, e, Bayonettą chociażby, a tutaj mamy trochę inny hack and slash, bo okej, będziemy cieli i, i miotali, niech tak będzie, natomiast wszystko jest ukazane z takiego rzutu izometrycznego, czyli pod skosem z góry, bez możliwości obracania kamery.
Miotali.
To mi się podoba.
Jakbym miał tak na samym początku sprecyzować, jaki gatunek przedstawia Diablo trzy, no to dla mnie to będzie po części hack and slash, po części R P G akcji, a także troszkę domiesz- z domieszką takiego M M O, ponieważ takowe tam elementy też się pojawiają.
M M O?
Tak, też.
Znaczy, ta gra nie ma nic wspólnego z M M O, ale grając po sieci rzeczywiście możemy odczuć, że wspólne rajdy na tego złego y, wyglądają właśnie jak granie Massive Multiplayer Online.
Znaczy, to nawet... Tak, ale nawet nie o to mi, Paweł, chodzi. Z jednej strony to, co powiedziałeś, ale z drugiej strony zbieranie przedmiotów chociażby.
A bo to jest, że tak powiem, cały czas będziemy korzystać oczywiście z anglojęzycznych nazw, to jest tak zwany loot game, czyli loot, czyli to, co wypada z zabitych przeciwników, z pomiotów szatańskich yy, i to będziemy zbierać. Tak naprawdę ta gra nie polega na tym, aby zabić złego pana Diablo, yy, Beliala, Azmodana i innych złych potworów, albo inne złe, potw- złe potwory, tylko chodzi o to, żeby ubrać się jak najlepiej.
No ale właśnie, tutaj zacznijmy jednak od tej fabuły, bo <laughs> taka jednak jest, chociaż nie jest ona zbytnio skomplikowana.
Tak.
Oczywiście wszystko zaczyna się od bardzo efektownego filmiku wprowadzającego, filmiku C G I, o których będziemy później jeszcze mówili, ale one są fenomenalne.
Matko, te filmiki, tak.
Później o tym wspomnimy, no ale...
Ale generalnie, jeżeli wpiszecie sobie nawet na youtube kropka com e, filmiki z Diablo jeden i dwa, to zauważycie nagle, że te filmiki mają się nijak do tego, co się robi w grze. Miałem nadzieję, że po dwunastu latach, bo dwanaście lat po Diablo dwa pojawiła się wersja na pecety, trzynaście lat od wydania Diablo dwa na pecety pojawiła się wersja konsolowa. Miałem nadzieję, że tych dwanaście trzynaście lat wystarczy. Wystarczy, żeby zrobić filmy łączące fabułę gry z fabułą filmiku. Niestety, no niestety, ma się to trochę nijak do siebie. Znaczy, bardziej nijak to się miało jeszcze w dwójce, w jedynce to już zupełnie tam były raptem dwa filmiki i wszystkie filmy zajmują dwie i pół minuty.
Tutaj natomiast same te filmiki, okej, są przepiękne, o tym jeszcze powiemy, natomiast um, tu nie ma fabuły w tej grze. Okej, znowu jesteśmy jakimś tam bohaterem. Nie masz wrażenia, że cała historia kręci się do, znaczy właśnie nie dookoła nas, tylko obok nas?
Troszkę tak, ponieważ ten nasz bohater, owszem, podczas naszej wielkiej...
To poczekaj, bo w ogóle o co chodzi? Bo chodzi o to, że dwadzieścia lat po wydarzeniach z...
Tak jak każda część, znaczy od pierwszej, drugiej też było dwadzieścia lat, tutaj również dwadzieścia lat.
Tak, dwie dekady, dokładnie dwie dekady minęły od e, zakucia w kamieniu dusz e, tych złych panów, tych, którzy władali.
Demonów, które chcą spustoszyć ziemię i ludzkość.
Tak, ale, ale to nie były byle jakie demony, bo to byli ci najgorsi władcy, Mefisto, Baal, chyba Baal był w dodatku, o ile dobrze pamiętam, Diablo tytułowe, oczywiście tym, ten jeden z najgorszych, najwyższe zło.
Najwyższe zło.
No i y, jesteśmy sobie w świecie sanktuarium, bo to się nie dzieje oczywiście na ziemi. Y, świat Diablo to jest świat sanktuarium, tak jest nazwany. No i jesteśmy w tym świecie, nagle spada, spada gwiazda prosto, przypadkiem, prosto w katedrę w Tristram. Tristram znacie oczywiście z pierwszej i drugiej części Diablo, to tam rozpoczynała się zawsze nasza przygoda, nie inaczej jest w trójce. I powiem szczerze, że kiedy usłyszałem to słynne briam, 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 ła, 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 czyli to była dla tych, którzy nie poznali, muzyczka z Tristram.
Tak, no nie było to może tak piękne wykonanie jak...
Nie poznałeś po nie?
No troszeczkę poznałem.
Okej. To była muzyczka z Tristram. Kiedy ja zobaczyłem znów, że jestem w Tristram, kiedy usłyszałem tę muzyczkę, pomyślałem, poczułem od razu, powiedziałem tak, wyszło Diablo, robię sobie miesiąc wolnego i wszyscy będą czekać na tę recenzję, bo ja nie będę mógł skończyć grę, przepraszam naszych słuchaczy.
Poczułeś to coś. Tak. I właśnie to jest ta magia. To jest ta magia. No ale co do... Jeszcze kończąc etap fabularny, no to są, są te demony i tak naprawdę można by na tym skończyć, chociaż no oczywiście jest Deckard Cain, który na samym początku w filmiku tytułowym się pojawia. Jest on starym mędrcem, który na początku nas troszkę prowadzi, pomaga nam. Jest też Lea, która pojawia się w tym filmiku i jest, no można powiedzieć, jedną z najważniejszych postaci, nawet nie wiem, czy nie ważniejszą niż my sami.
No tak, dodam tylko, że ci, co czytali, na pewno to wiedzą, Diablo Zakon, a ci, co nie czytali, dodam tylko, że Lea została... Znaczy, Leę poznał Deckard Cain, kiedy ona miała osiem lat, kiedy dziwne moce zaczynały dziać, e, zaczynały działać koło niej, kiedy dziwne rzeczy dziać koło niej się zaczęły. On ją wówczas przejął, zaopiekował się nią i ona na początku jak taka płochliwa zwierzyna, a później na szczęście coraz mocniej przekonywała się do Deckarda Caina i Deckard Cain e, się nią zaopiekował. No my trafiamy jako tak naprawdę taki no-name, jako nikt, teoretycznie nikt oczywiście, ale bohater.
Ale bohater.
Trafiamy jako jakiś tam bohater, chociaż na początku jesteśmy rzeczywiście nikim, bo jest tylko mowa o tych bohaterach, którzy to w kamieniu dusz, bo tylko w kamieniu dusz da się zakląć duszę diabła, tak przynajmniej mówi legenda w Diablo trzy i w Diablo dwa i w ogóle w uniwersum Diablo. Przychodzimy do Tristram, okazuje się, że jacyś nieumarli atakują ziemię, a my, ja akurat byłem mniszką, więc mogę powiedzieć ze strony mniszki, co się działo. Ty byłeś barbarzyńcą, więc będziesz opowiadał ze swojej strony. Mniszka jako ręka Boga, której drogę właśnie bogowie wyznaczają Przyszła po prostu do Tristram za spadającą gwiazdą, ponieważ dowiedziała się, że jest jakaś stara przepowiednia, która mówi właśnie o tym, że spadająca gwiazda będzie zwiastować koniec świata. No i przyszliśmy się dowiedzieć, o co w ogóle chodzi i rozprawić się z tymi złymi, którzy prawdopodobnie, znaczy wiemy już o tym, że wychodzą z ziemi i nagle nie umarli, robią się jeszcze bardziej nieumarli. I, i wychodzą na świat i zaczynają wszystkich zabijać.
Tak trochę to skomplikowane się zaczyna robić, no ale jest bardzo prosta i jeżeli chodzi o aspekt fabularny, to fabuła sama w sobie nas nie wciąga, chociaż momentami chcemy po prostu zobaczyć te filmiki C G I, które są naprawdę fenomenalne.
Ale ta fabuła jest prosta jak budowa cepa. Mamy zabić Diablo.
No i jeżeli chodzi jeszcze o bohaterów, to wspomniałbym o Tyraelu, który jest... Nie będę za dużo tutaj zdradzał wam, ale jest po prostu upadłym aniołem. Więcej dowiecie się grając w grę. Można tutaj również wspomnieć, że jeżeli graliście już w Diablo na pececie, oczekujecie dodatku Reaper of Souls, w który filmik C G I był na Gamescomie pokazany, no to tam też jest Tyrael i naprawdę wygląda to fenomenalnie. No ale wracając do gry i do tego, co najprawdopodobniej jest jednym z największych plusów właśnie Diablo trzy na konsolach, to cztery osoby na jednej kanapie.
Oj tak. Wyobraźcie sobie duży telewizor, cztery osoby dookoła siebie i wy przechodzicie kolejne hordy złych potworów, kolejne szatańskie pomioty, wy sprowadzacie do parteru, niszczycie, zabijacie, a
Łączycie swoje moce, można tak powiedzieć, ponieważ jest kooperacja. To nie jest zwykłe słowo kooperacja, tak jak w niektórych grach, a będziecie mieli kooperację, jakoś to tam wyjdzie.
nie, bo na przykład ja jestem mniszką, która ma mantry.
Tutaj to działa.
Mantry polegają na tym, że ja szepczę sobie coś pod nosem, różnego rodzaju dziwne słowa i dzięki temu w okolicy piętnastu do dwudziestu metrów ode mnie, używając jeszcze odpowiednich run oczywiście, um, wszyscy mają plus dwadzieścia do pancerza i odbudowuje im się powiedzmy piętnaście punktów witalności, many czy z czego byście nie korzystali. Jeżeli na przykład Krystian do tego y, używa różnego rodzaju okrzyków bojowych, dodających nam... Y, co mogą dodawać okrzyki bojowe? Nie grałem barbarzyńcą.
No, krzyki bojowe mogą chociażby dodawać, nie wiem, punkty do ataku, no.
Rewelacja. Do tego mamy na przykład szamana, który będąc w zasięgu tych wszystkich mantr i okrzyków bojowych będzie miotał słoikami z pająkami i używał różnego rodzaju zombie psów, tak naprawdę tak tam jest, zombie psów do ataku na przeciwników, a do tego jeszcze mamy tak zwanego Demon Huntera, czyli łowcę demonów, który z dalszych odległości będzie obserwował akcję, ale będzie strzelał różnego rodzaju niesamowitymi kuszami, będzie posiadał kołczan plus pięćdziesiąt do ataku, plus czterdzieści do zręczności, plus pięćdziesiąt do wiedzy tajemnej, plus trzydzieści pięć do obrażeń od, od, od ognia i plus piętnaście sekund do tego, że będą potem jeszcze wszyscy zamarzać po tym ogniu. Tam to wszystko jest możliwe, jak te cztery osoby spotkają się razem.
To jest fenomenalne. I wtedy tak naprawdę ta gra się zaczyna, ponieważ w niektórych grach, które mają kooperację, wygląda to tak, że po prostu a coś tam co jakiś czas będzie ta kooperacja.
Fenomenalne. Tak.
Tutaj ta kooperacja jest przez cały, od samego początku do samego końca, ponieważ jest, siedzi obok mnie Paweł, obok Pawła siedzi jeszcze druga osoba, jeszcze czwarta osoba tam się pojawia Najpierw jedna mówi, słuchaj, rzuć, tutaj podejdziesz, jak rzucisz ten czar, to będzie lepiej.
Mhm.
Ja podejdę, walnę go z miecza, tutaj będzie tak, jeszcze dojdzie do tego jakiś czar uzdrawiający. Ustawmy się tak, słuchajcie, będzie zaraz naprawdę potężny wróg, musimy ustalić jakąś taktykę. Zrobimy to tak, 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 wyjdzie idealnie. Jeżeli rzeczywiście się zgramy, to wtedy wyjdzie to pięknie i mamy naprawdę gigantyczną satysfakcję z gry.
No dobra, ale yy, hola, hola, zły człowieku, muszę cię troszeczkę przyhamować, ponieważ też nie mówmy o tym, że w Diablo ważna jest taktyka, bo nie jest. W Diablo ważne, w Diablo ważne są przedmioty.
Znaczy, nie sama taktyka.
Ja na przykład na podobno najtrudniejszym bossie zasnąłem, Azmodan.
Tak.
Dla mnie najtrudniejszym y, bossem był Butcher. Tak, to ten sam Butcher z y, Diablo jeden, znaczy trochę inny, ale nazywa się tak samo, Rzeźnik.
Tak samo miałem. <laughs>
I słuchajcie, z rzeźnikiem męczyłem się półtorej godziny, a na Azmodanie zasnąłem. Zasnąłem trzymając przycisk A i dopiero obudziłem się w momencie, kiedy e, lód, czyli właśnie te wszystkie złota i fantastyczne złoto niebiesko-pomarańczowe przedmioty wyskakiwały prosto z tego potwora. Możecie powiedzieć zaraz, jak to, ja, ale jak to zasnąłeś? Ta gra jest nudna? Nie jest nudna, ale jak gra się w nią już dziesiąty godzin, dziesiątą godzinę pod rząd, tak.
A ciężko grać krócej, ponieważ ja na przykład planowałem sobie, dostałem tę grę od Pawła, po-, powiedział, no to trzeba szybko przejść, zrecenzować, musisz tam pomiziać oczywiście troszkę. No i to było tak, że następnego dnia miałem naprawdę dużo roboty i włączyłem sobie Diablo.
Na chwilę.
Nie, mia-, nie, nie, no nie na chwilę, bez przesady.
Mhm.
Dwie i pół godziny sobie zaplanowałem, wyszło pięć i pół godziny i to było tak, że naprawdę po tych pięciu i pół godzinach naprawdę musiałem kończyć i na ciężko było mi odłożyć pada i wyłączyć konsolę.
No to na chwilę. Ale ja myślę, że już nasi odbiorcy zrozumieli w tym momencie, ci, którzy słuchają Gramy na Maxa, że największym plusem Diablo trzy jest fakt, że nie można jej odłożyć. Nie można.
Tak, mimo że ma swoje wady.
Mimo iż ma swoje wady, to prawda. No bo tak, fabuła tutaj szczątkowa, ale nie o fabułę tutaj chodzi. Jednak Blizzard, robiliście, robili, robiliście tę grę dwanaście trzynaście lat na konsolę. Dlaczego ta fabuła jest tak banalna, tak głupia i tak nic nie wnosząca do mojego życia? Ja myślałem, bo przeczytałem tę książkę Diablo Zakon, teraz pojawiły się chyba kolejne, o ile dobrze pamiętam.
Znaczy ma się pojawić Book of Tyrell.
I ch- chyba już ostatnio czytałem jakąś recenzję jednej z książek właśnie, nie pamiętam po prostu tytułu. W każdym razie no, te książki też nie są jakieś może mega niesamowite, ale, ale świat Sanktuarium jest naprawdę złożonym światem, fajnym światem, ciekawym. Tych potworów jest naprawdę bardzo dużo, więc można opisać różnego rodzaju przygody w sposób świetny. A wracając do tematu faktu, że wszystkie rzeczy w Diablo trzy dzieją się tak jakby nie mogą się dziać bez nas, bo my jesteśmy tym głównym, głównym, najważniejszym bohaterem. Natomiast to, co zaskoczyło, ja tutaj bardzo często będę zdanie mojej żony przywoływał, ponieważ ona powiedziała, mm, ale jak to? Przecież główną bohaterką tutaj jest Lea. Kim ty jesteś w tej grze? A ja mówię, dobre pytanie, bo nie wiem.
No właśnie, i tu jest troszkę problem.
Ja jestem takim ciosaczem, mam zabić wszystkich.
Jeszcze właśnie a propos tego zabijania i zadań, no to one owszem wciągają, bo nie da się odłożyć tego pada, ale no nie, nie zauważ...
Ale jakie tam masz zadania? O jakich zadaniach pamiętasz z całego Diablo trzy?
Znaczy, ale właśnie do, te, do, te, do tego, do tego dążę, jeżeli chodzi.
Przywołaj mi dwa zadania, które pamiętasz. Dwa zadania, dwa zadania, które miałeś zrobić.
I które dobrze pamiętam, mógłbym ci opisać?
Tak. Są tak, takie już świetne, nie, może nawet nie świetne, które chociaż pamiętasz.
Znaczy, pamiętać pamiętam te zadania, ale
Jakie?
No, nie, no to nie o to, ale do czego dążę?
A właśnie. No, powiedz, ale bo ja dążę do tego, że te zadania są tak proste i błahe i beznadziejne, że
Słuchaj, Paweł. Ale tak, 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 dokładnie chcę to powiedzieć, ale one są ciągle takie same i ograniczają się do ograniczają się do takiej sieczki.
takie same, to prawda. Przynieś, podaj, pozamiataj.
Owszem, jest to hack and slash, więc sieczka musi być, ale twórcy mogli postarać się o jakieś urozmaicenie, więc dodać do tych głównych zadań, które są tam, jakieś takie poboczne, które by to scalały w jakąś całość, ale dodawały coś więcej, że ta gra nie jest taka monotonna.
Mhm. Dokładnie. Kolejne zadania polegają na przyjdź, zabij, przyjdź, zabij, przyjdź, zabij, wróć, dostań punkty doświadczenia. Szkoda, że to tak wygląda, ale właśnie tak to jest. Natomiast ci, którzy grali w poprzedniej części, a jest tych osób bardzo dużo, nawet ci, którzy teraz nie grają w gry wideo, grali kiedyś w Diablo, no widzę, że ja mam ich na friendliście, widzę, że oni właśnie w Diablo grają, no to y, będą czuć się jak u siebie w domu. Tylko kolejny zawód. Dlaczego pierwszy akt jest identyczny jak w Diablo dwa? Dlaczego drugi akt jest identyczny jak w Diablo dwa?
Oni tak jakby mieli e, kalkę i schemat taki, który robią.
Dlaczego trzeci akt jest... Przy... Tak, trzeci...
To wyszło, więc stwierdzili, że zrobimy tak samo.
Dokładnie, trzeci akt jest dopiero potraktowany jako jakaś nowość, a czwarty akt to już jest w ogóle nieporozumienie, aczkolwiek jako jedyny pokazuje naprawdę niesamowitą walkę pomiędzy aniołami, a pomiędzy światem piekielnym. Ale jest tak, że siedemdziesiąt pięć procent gry to są pierwsze dwa akty, trzeci i czwarty przebiegamy.
To było właśnie najlepsze.
Blizzard! Robisz to źle!
No niestety, to wyszło słabo, no ale wracając jeszcze do samej gry i otoczki, no gra jest ładna, to nie można nic jej odmówić, trzyma, trzyma framerate, ale jest też dobra pod względem tych efektów, że tam się rozwala wiele rzeczy, to jest fajne i mi się to podobało, ale na pececie wyglądało to naprawdę dużo, dużo lepiej.
Jest ładna, to prawda? Mhm. Mhm.
Nawet na średnich ustawieniach, tak jak sobie porównywałem jeszcze dzisiaj, żeby zobaczyć, było lepiej, no wiadomo, na P S cztery, bo tak wersja też się takowa zbliża, będzie pewnie lepiej.
Myślisz, że będzie? Będzie.
Powinno być lepiej, to na pewno, no nie robiliby.
Ale już na P S trzy i Xboxie trzysta sześćdziesiąt mamy stałe sześćdziesiąt klatek na sekundę, nawet kiedy mamy mnóstwo przeciwników na jednym ekranie.
I właśnie a propos przeciwników i tego, co się dzieje, no to bez porównań do pecetowej wersji nie obyłoby się. Jest y, też szybciej i bardziej dynamicznie niż na pececie. Dużo graczy narzekało przy wersji pecetowej, że czasami jest po prostu nudno i mało się dzieje, tych wrogów się du- za dużo nie pojawia. No tutaj takiej nudy nie będziemy mieli, ponieważ idziemy i naprawdę z każdej strony pojawi nam się dziesiątki wrogów i to jest takie no wciągające. Lubię rozwalać tych, te demony.
Pewnie, że tak. To, za co odpowiadała kostka Horadrimów w drugiej części, tutaj robi Kowal. To znaczy będziemy mogli różnego rodzaju przedmioty rozebrać na drobne kawałki, a także połączyć je w przedmioty. I tu ciekawe, nawet legendarne. Legendarny przedmiot tak naprawdę ze swojej nazwy, na przykład słuchawki Krystiana Szalasta, jeżeli byłby taki przedmiot, polegałoby to na tym, że Krystian Szalast jako dziennikarz gramy na maxa, nosił te słuchawki w tych i w tych latach. Okej, ale dlaczego Kowal jest w stanie wykuć legendarny przedmiot? Przecież to nie jest wtedy legendarny przedmiot.
No takie...
No, czepiam się niuansów, czepiam się niuansów.
Ale no warto się czepiać niuansów i a propos niuansów, nie wiem, czy nie denerwowało cię coś takiego jak zbieranie przedmiotów podczas walki.
Naciera na ciebie dwudziestu pięciu przeciwników, walisz w nich, walisz, naciskasz to A, naciskasz inne przyciski. Właśnie naciskając A nagle patrzysz, że y, zapełnił ci się ekwipunek i nie możesz nic więcej e, zebrać, ponieważ podczas walki zebrałeś trzydzieści sześć przedmiotów, które kompletnie ci się nie przydadzą, ale że otaczały one te potwory, no niestety wlatują. To jest też niuans, no ale czasami...
Mi to nie przeszkadzało, wyrzucałem je bardzo szybciutko.
No.
Raz jeszcze podkreślamy to, co jest najważniejsze w Diablo, to, to właśnie te przedmioty, które zbieramy. Bo yy, tak, dlaczego ja tak długo przechodziłem Diablo trzy?
I ich nazwy.
Zadacie sobie to pytanie, moi drodzy słuchacze audycji Gramy na Maxa i nasi YouTube'owi e, odbiorcy. Dlatego, ponieważ ja jestem osobą, która musi rozwalić każdą skrzynkę, każdą ścianę, przejrzeć każdy słój, każdy słój z prochami, przejrzeć wszystkie zgliszcza.
Wszystkie zgliszcza.
Dla mnie wszystkie mapki muszą być odkryte, nie może być zaciemnionego elementu, dlatego tak długo mi to zajęło. A czy warto to robić? Jak najbardziej tak, bo zdarza się, że y, zakończycie na punkcie kontrolnym, pójdziecie do jakiejś jaskini, ale nie zapisze wam się gra, znaczy zapisze wam się to, co zebraliście w tej jaskini, więc znowu wyłączycie konsolę, włączycie ją sobie później, dwa dni później e, i wejdziecie znowu do tej jaskini i nagle w jednym ze słoików wylatuje mi legendarny pierścień Leoryka.
Ale słuchaj,
I sobie myślę, a warto było, resetuję konsolę raz, no drugi raz już to się nie zdarzyło, ale miałem pierścień Leoryka już wtedy legendarny.
tak, miałem, to jest piękne uczucie.
Pięknie.
To ja dzisiaj, e, znaczy wczoraj jak grałem e, i sobie chodziłem po takich komnatach, wiem, już widzę punkt, do którego mam dotrzeć, ale jakieś dziesięć metrów dalej widzę, że są jeszcze jakieś dwa potworki i tak sobie myślę, a podejdę, zabiję, patrzę, jakaś skrzyneczka, ale ta skrzyneczka nie jakaś taka wielka, specjalna, z której najczęściej wylatują dobre przedmioty, ale otworzyłem sobie i wypadły mi dwa legendarne przedmioty z jednej skrzynki. Ja, ale fajnie.
A, dokładnie. Teraz możecie korzystać z różnego rodzaju portali miejskich, czyli portalu, który może przynieść was od razu do miasta bez najmniejszego problemu. Nie zbieracie tych portali, nie zajmują one wam miejsca w skrzynce. Do tego, znaczy w skrzynce, w ekwipunku. Do tego yy, rzadko kiedy powiecie, że nie możecie nieść więcej, czasem się to zdarzy, ale nie musicie już układać tych wszystkich przedmiotów na zasadzie Tetrisa, jak to było w Diablo dwa. Super, to mi się bardzo podoba, to jest na pewno zmiana na plus. Ale tych zmian jest niestety tak mało, że Diablo trzy powinno być takim Diablo dwa i pół, niestety.
No można trochę tak powiedzieć, ale co na przykład, ja wiedziałem, że tak jest, ponieważ wersja pecetowa, widziałem ją, nie grałem, ale wiedziałem, no niestety stylistyka w porównaniu do pierwszej i drugiej części Diablo jest cukierkowo-miodna, a nie mroczna.
Mhm. A co z muzyką?
Muzyka?
No jest okej, ale nie powiem, żebym sobie słuchał tego soundtracku.
Nie. W dwójce, ja soundtrack z dwójki wracam od czasu do czasu, a w trójce już, w, no, nie, on nie jest zły, to też żeby nie było.
Ale w trójce? Już nie do końca. A ja nie rozumiem, o co chodzi z cukierkowo-słodką stylistyką. Ja tego nie widzę.
Nie widzisz? A grałeś w Diablo dwa?
Mm-mm. No grałem w Diablo, ono było bardzo gotyckie, to prawda.
No i unos-, ten taki unoszący się dym, brud dookoła, a tutaj, a tutaj mam tego dużo, dużo złotego koloru, dużo te, właśnie tych pastelowych kolorów.
No okej.
To nie to, że to nie jest jakiś zarzut, ale osoby, które grały w dwójkę i oczekują mrocznych klimatów otaczających ich demonów, można, mogą się denerwować.
Dlaczego nazwy w Diablo są najlepsze? Bo kiedy podnoszę pałkę nabijaną gwoździami i ona się nazywa Poranny Morgenstern Wiecznego Ranienia, <gasps> myślę sobie, ale fajnie.
W ogóle polska wersja językowa, to też warto wspomnieć, że...
Tak. Dialogi są nagrane słabo. Yy, są nagrane tak, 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 tak o.
Znaczy, przeciętnie. Nie
Na przykład jak ja bym miał teraz przeczytać czat y, gramy na maxa w sposób Diablo, byłoby tak. Krystian, nie zgodzę się. Tak było na początku. Był patch, który to naprawił. Zagęszczenie potworów w pierwszym i drugim akcie zostało sporo zwiększone. No bez sensu.
Trochę przesadzasz. Niektóre rzeczywiście, może główny bohater jest taki jak, jako całość, jest miałki nawet jako jego głos, ale na przykład niektóre żeńskie bohaterki już troszkę lepiej wypadają. Ja powiem tak, że polska wersja nie jest rewelacyjna na pewno, nie jest słaba, jest przeciętna.
Ale nazwy broni i ekwipunku, kiedy moje buty nazywały się Onuce Lud, nie wiem o co chodzi, ale mi się to podoba. Warto.
Albo Oręż Natanka też można znaleźć, Pastorał Natanka.
Pastorał Natanka, pastorał Natanka, tak jest, wiedz, że coś się dzieje. Podsumowując, yy, ciężka to była recenzja, ponieważ ja cały czas wahałem się od sześć do dziewięć. Dlaczego? Kochany Blizzardzie, jeżeli po trzynastu latach wy w Diablo nie zmieniacie prawie nic, z jednej strony, no okej, zwycięski skład, nie warto go zmieniać, ale come on, trzynaście lat, zróbcie w końcu grę, która ma dobrą fabułę, mam na myśli serii Diablo. Liczyłem trochę na to. Jeżeli wy mi serwujecie filmiki na silniku gry, które wyglądają gorzej niż na Nintendo Entertainment System, mogliście tego nie robić. Natomiast serwujecie mi świetne wstawki filmowe, które wyglądają jak najlepsza możliwa grafika, skóra, mm, piękne, to jest po prostu rewelacja. Do tego y, po przejściu gry ja chcę grać dalej. Po trzecie czy po czwarte, to jest jedna z niewielu gier, którą razem z żoną siadamy i gramy, bo jak to mówi moja żona, o, wypadły goodies, chcemy w to pograć, chcemy to zebrać. Dlatego dla Diablo w tym momencie osiem na dziesięć, bo to jest świetny, świetny tytuł, mimo dużych braków.
No ode mnie to wszystko, co powiedział Paweł, ale dodam do tego, że to, co na początku wspomniałem, czy ta gra jest do, portem zwykłym z peceta? Nie, jest to gra w stu procentach przystosowana do konsoli, przez co gra się naprawdę rewelacyjna, sterowanie jest bardzo dobre. Cztery osoby na jednej kanapie, rewelacja. Dla tej gry tak naprawdę warto kupić tą grę, żeby pograć ze znajomymi. Polska wersja językowa, wspominaliśmy, jest niezła. Fabularnie niestety bez rewelacji, chociaż to, co najważniejsze w Diablo trzy. Tej gry nie da się odłożyć po kilku godzinach, w nią się gra i gra.
Nie da się. Więc ile? Ile?
Ode mnie osiem, tak jak od Pawła. Jesteśmy dzisiaj zgodni.
Bardzo. osiem na dziesięć w Gramy na Maxa. Zostańcie jak najdłużej przy Diablo trzy, bo zdecydowanie warto.
Miał rację. Może uda mu się przepędzić cień wiszący nad całym moim życiem.
Zranili mnie. Znów w pełni sił.
Dziękuję za pomoc. Możesz przemówić Lei do rozsądku? Nie chcę zrezygnować z ratowania wujka.
I nie powinna. Pomogę jej go odnaleźć.